Jerzyk R. Opowieści o diabłach, a może nie tylko. Ciąg dalszy. Gdzie diabeł nie może, tam babę pośle. Diabeł, zgodne i cnotliwe małżeństwo, żyjące z sobą już lat kilkanaście, chciał koniecznie poróżnić. Ale na próżno wszelkiego rodzaju pokus i wszelkich używał sposobów. Szedł więc zadumany drogą, gdy spotkał z wioski sąsiedniej babę. A co waszeć taki frasowity? Moja niewiasta odrzeknie. Cóż mi pomożecie? Oto już 7 lat pracuję, a nie mogę tego zgodnego małżeństwa poróżnić. Cóż mi waszmość dacie, jak je dzisiaj pokłócę jeszcze? Diabeł przyrzekł parę nowych trzewików. Baba poszła do męża na pole, gdzie orał. Kumie, rzekła, przychodzę cię ostrzec, że żona cię dzisiaj zabije. Kmieć wytrzeszczył oczy i otworzył z podziwem gębę. Jak przyjdziecie doma, mówiła dalej, żona zechce cię iskać, a będzie miała w pogotowiu brzytew, by ci gardziel poderżnąć, bo rozmiłowana w twoim parobku. I poszła znowu do domu i rzekła żonie. Kumo, twój mąż dziś umrze. O mój miły Boże, wyrzekła z płaczem poczciwa niewiasta. Czy taki niemocny, czy mu już nic nie pomoże? Nie troskajta się o to, ja wam poradzę, a żyć długo jeszcze będzie. Niewiasta nasłuchiwała ciekawie, bo baba była we wsi lekarką. Wasz ma włos na głowie taki, który trzeba brzytwą uciąć. Poznasz go łatwie, bo dłuższy od innych. Jak przyjdzie, powiedz ta, że chce ta go iskać. Wtedy mu włos wytniecie, a zdrów i żyw będzie. Kmieć niecierpliwy przychodzi do chaty. Żona mówi, że chce go poiskać. Z ostrożnością głowy nachyla, żeby cios spodziewany odwrócić. Żona, ujrzawszy włos dłuższy, bierze za ukrytą brzytwę, a kmieć pewny, że go chce zabić, powala ją na ziemię i bić bez litości zaczyna. Na próżno biedna niewiasta wyklinała ciało i duszę. Zbił niewinną na kwaśne jabłko i żyć z nią dłużej nie chciał.
Baba, dowiedziawszy się o tem, idzie z radością, donosząc diabłu o sprawności swojej. Ten zdziwiony, już sam się jej obawiając, na długiej żerdzi, żeby go nie skusiła, podał babie parę nowych trzewików i wyrzekł: Gdzie diabeł nie może, tam babę pośle. Od tego to czasu i między ludzi weszła ta przypowieść. Koniec.